1910 roku w polsko-niemieckiej rodzinie i miała na imię od chrztu Helena Joanna. Miała też dwóch braci. Bardzo szybko jej zmarł tato, dlatego kiedyś tak było, dzisiaj też może zdarza się jeszcze, że jej drugim tatem stał się brat pierw ojca, czyli mama wyszła za brata swojego zmarłego męża. Helenka od dzieciństwa lubiła modlić się i bardzo chciała sprawiać radość Panu Jezusowi. Ale miała też taką pewność, że Pan Jezus wysłuchuje próśb. I kiedy zdarzało się na przykład, że ktoś umarł, bo wtedy też panowały różne epidemie, jak tyfus na przykład, i dzieci też umierały, więc ona pisała listy do Pana Jezusa i biegła do trumienki, wkładała pod poduszkę, bo była przekonana, że ten list szybciej otrzyma Pan Jezus z pomocą tej duszy zmarłej.
<laughs> Tak, moja kochana.
Tak się też działo potem, kiedy już była dorosłą. Do Komunii Świętej, no, pierwszej komunii nie mogła się doczekać. Najczęściej tak jest. Ale nie dlatego, że dostanie prezenty piękne, jak dzisiaj dzieci czekają czasem, bo tak też dorośli pokazują. Natomiast ona naprawdę chciała przyjąć Pana Jezusa do serca. To było dla niej tak ważne. A ksiądz, który przygotowywał dzieci do pierwszej komunii, tak jak i dzisiaj, wtedy mówił, że trzeba przygotować dla Jezusa kapliczkę w sercu. I siostra Helenka wtedy napisała jako pierwsza opowiadanie Moja duchowa kapliczka i z radością to opowiadanie wręczyła księdzu proboszczowi. To opowiadanie, ten tytuł stał się też później jej tytułem dziennika duchowego, bo tą kapliczkę w sercu dla Jezusa budowała przez całe życie. Wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Maryi Niepokalanej we Wrocławiu. To zgromadzenie, nasze zgromadzenie wtedy w Świętochłowicach, gdzie siostra się urodziła, w Zgodzie, tam siostry nasze prowadziły przedszkole. Ona też pomagała troszkę siostrom. I święta Tereska od Dzieciątka Jezus, która jej się śniła, przychodziła do niej, razem z nią się bawiła, z Helenką. Ona jej też wskazała to nasze zgromadzenie, bo ksiądz widział w Helence takie jej predyspozycje i talent pedagogiczny i sugerował, żeby wstąpiła może do zgromadzenia, które zajmuje się wychowaniem, czyli tam były siostry de Notre Dame, Notre Damki. Ale Tereska powiedziała nie, masz wstąpić do zgromadzenia sióstr, które są w tej parafii. Kiedy wstąpiła 18 lat mając, ona wstępowała zdrowa. Natomiast we Wrocławiu poczuła się w pewnym momencie słabo, zemdlała, straciła przytomność. Siostry myślały, że zwyczajnie nie zaklimatyzowała się w mieście, w dużym mieście. Wysłały ją trochę do Henrykowa, bo tam też w Henrykowie miałyśmy przedszkole, więc wydawałoby się, że może ona się tak lepiej wejdzie już w to życie zakonne, ale to nie były powody, to nie był klimat. Badania, które przeprowadził profesor we Wrocławiu, pokazały, że jest to guz mózgu. No to bardzo poważna choroba, rak. Helena wtedy chciała wystąpić, też mówiła, że będzie modlić się za zgromadzenie, jakoś tak. Natomiast profesor, który prowadził ją, wtedy przyjął też na konsultację, on jej odradził. Bo jeżeli Pan Jezus powołuje, to daje łaski, więc widać, że to dziecko było, już później panienka, prowadzona od samego początku. W nowicjacie ten stan zdrowia wcale nie uległ poprawie. Kiedy rozpoczęła nowicjat, nowicjat, czyli taki okres formacji, gdzie już siostry otrzymują habit, biały welon.